Witaj. Opowiem Ci dzisiaj bajkę. A do Ciebie mam taką prośbę. Naśladuj wszystkie moje gesty, czyli wszystko to, co będę robić rękami. Żeby Ci trochę podpowiedzieć, to powiem Ci, że <clears throat> w bajce będzie występował król, król z wąsami, dlatego tak pokazuję. Będzie też księżniczka, będzie na pewno rycerz, no i smok. Ale na pewno pojawi się coś jeszcze. Więc przećwiczmy od początku. Król, księżniczka, rycerz i smok. No to uwaga, uwaga, nastaw dobrze swoje uszy. <laughs> Tak, to też zrób. Uszy gotowe? Oczy gotowe? Naśladujesz mnie? <laughs> Brawo. To zaczynamy. Daleko, daleko, w pewnym królestwie, razem z ojcem królem, mieszkała piękna księżniczka. Pewnego razu do królestwa przyleciał straszny smok i porwał księżniczkę. Zabrał ją na wysoką górę. Zmartwiony król wezwał do siebie swojego najdzielniejszego rycerza. Król powiedział do rycerza: jedź, odnajdź moją córkę i sprowadź ją do domu. Rycerz powiedział: tak jest, królu, wyruszam w drogę. Wsiadł na swojego konia i pojechał. A koń jak jechał, robił... Tego nie robię rękami, <laughs> ale spróbuj mnie naśladować. Uwaga, jedzie rycerz. Brawo. Rycerz przyjechał do góry, pod którą mieszkał smok.
Kot mi tutaj chodzi, nie wiem, czy to widać. Nie widać. Przywitasz się, kocie. Mój kot. <laughs> Dobra, ale wracając do bajki. Rycerz przyjechał pod górę, w której mieszkał smok. <laughs> Albo jakoś tak to było. Wyjął swój miecz, wrzasnął strasznie i przegonił smoka daleko, daleko. Później wszedł na górę, wspinał się cały dzień, aż w końcu zobaczył księżniczkę, która czytała książkę. Rycerz powiedział do księżniczki: Moja pani, jesteś już wolna, możesz wrócić do domu. Ale księżniczka spojrzała z nad książki, westchnęła. Ach, to też zrób. <laughs> Jeszcze raz. Westchnęła. Ach, i powiedziała: Nie chcę wcale wracać do domu. Nie chcę już być księżniczką. Szkoda, że przegoniłeś tego smoka. Dobrze, że nie zrobiłeś mu krzywdy, bo wtedy to dopiero miałbyś kłopoty. Nie wrócę do domu. Nie będę księżniczką. Popłynę za morze i może zostanę piratką. Może będę hodować strusie. Albo może będę... I księżniczka zamyśliła się tutaj. Zostanę podróżniczką i będę odkrywać nowe kraje. A ty? Jak myślisz? Co będzie dalej w tej bajce? Pomyśl, jak to się wszystko może skończyć. Oczywiście jestem ciekawa Twoich pomysłów. Czy księżniczka będzie piratką, podróżniczką, czy będzie hodować strusie? A może wymyślisz coś zupełnie innego? Co zrobi rycerz? Co powie król? Czekam na Twoje pomysły. Do zobaczenia.